Mam zwyczaj używać takich oto długopisów, one są na wyposażeniu ministerstwa, ale pan nie chcę tu reklamować, ale znakomicie sprawdzają się w codziennym użytku. Zresztą zwykle ktoś mi porywa z mojego biurka, więc nie ponoszę wielkich strat z tego powodu i nie muszę wszczynać śledztwa celem poszukiwania sprawcy porwania długopisu. Natomiast pan wiceminister Duda, który siedzi obok mnie i zajmuje się między innymi przygotowaniem ustaw, które mają na celu chronić pokrzywdzone dzieci, natknął mnie rano takim oto pomysłem. Zauważył bowiem, że podpis złożony przez ten długopis będzie wart miliony, bo w tym sensie przełoży się rocznie, jak już wspominaliśmy, na oszczędności rzędu 300 milionów dla obywateli, a też niemałe oszczędności dla każdego z osobna, kto będzie dokonywał tego rodzaju czynności notarialnych. Dlatego pan minister Duda przekonał mnie, że do tego powinien posłużyć specjalny długopis, czy też pióro konkretnie, które później mogłoby być na przykład przeznaczone na jakąś licytację. Może dwa słowa, gdyby pan zechciał, panie ministrze, i to pióro zademonstrował.
Może pan minister podpisze i zademonstrujemy.
A, właśnie, więc to jest właśnie to pióro, które zechciał specjalnie na tą okoliczność przygotować pan wiceminister Duda.